Cześć wszystkim. Dzisiaj idę wam pokażę rozrzutnik. Patrzcie, jakie drzwi fajne rozsuwane, co? Tworzymy bardziej, żeby światło było. O, taki rozrzutnik naprawiają. Czekajcie, co on mówił, to czarna białostocka produkcja była tego rozrzutnika. No, naprawiają wszystkie te <clears throat> łożyska, nie łożyska. Nie wiem, coś mówili, że kupowali ten rozrzutnik w osiemdziesiątym siódmym. Coś takiego. Nie pamiętam. O, tutaj wszystko poukładane. Te łożyska. Co oczywiście do wymiany. O. No, taki stary, ale działa. Mamy taki duży jeszcze mm, rozrzutnik. Yy, on tam coś yy, za grubo, za grubo, za dużo trzęsie i po prostu no stoi nieużywany. Tutaj jest takie miejsce, nie wiem, chcę, chcemy tu zrobić taką mm, kotarę tutaj na tej y, rurze i tu dobrze wszystkie dziury zapiankować i taką kozę tu wstawią. Wszystko kupili, żeby można było coś naprawiać, reperować te maszyny. Trochę tu ciemno. Także jak będzie ciepło, to trochę inna robota z tym, nie? Cały sprzęcik tu. Zobaczcie, jak flaszka. O, troszkę flaszka włączyłam, to troszkę widać. No, muszę sobie kupić taką kamerę, hmm, chyba na głowę, żeby można było coś tam robić i nagrywać, żeby to było widoczne. Tu te wszystkie części porozkładane.
Ja to wam powiem, że tak sama to się zbytnio nie znam na tym, ale no widzicie, jak to wygląda. Co tam, mały? Przyszedłeś się pobawić? O. A, poprzymarzało. I właśnie po to tu potrzebne ciepło. Tak to wszystko wygląda, no. Łańcuchy. Wiecie, ja to tak wszystko mówię <laughs> swoimi słowami, co potrafię <laughs> powiedzieć. No, tak to jest. Tak to wygląda. Wszystko. <clears throat> Trochę roboty przy tym jest, no. Taki rozrzutniczek. Także może jak ktoś trochę mądrzejszy zechce coś powiedzieć <laughs> na temat czegoś, to będzie lepiej. Ale słuchajcie, zapraszam na, na nasz kanał. Zostawiajcie suba, żeby widzieć nowości. Łapkę w górę, komentarz. Także do zobaczenia.